Cześć, ja nazywam się Damian Lewczuk i zajmuję się szkoleniami z FreeCADa. W opisie do tego filmu znajdziesz link do szkolenia FreeCAD 1.0 dla początkujących, który jest prowadzony na polskiej wersji językowej FreeCADa. I właśnie w tym filmie chcę poinformować Cię o tym, że jest już dostępna wersja FreeCAD 1.0 i aby pobrać tę wersję, przechodzimy na stronę freecad.org, klikamy przycisk Download Now i mamy dostępną stabilną wersję FreeCAD 1.0. Możemy tę wersję pobrać na Windowsa, Maca i na Linuxa. Jeżeli chodzi o Windowsa, to możemy pobrać plik instalacyjny i możemy zainstalować tę wersję lub możemy pobrać spakowane archiwum i możemy uruchomić FreeCADa bez instalowania. I wersja FreeCAD 1.0 była długo wyczekiwaną wersją, ponieważ w tej wersji zostało usprawnione i naprawione wiele rzeczy. I jedną z takich ważniejszych poprawek jest usprawnienie błędu związanego z nazewnictwem cech. Był to błąd znany pod nazwą Topological Naming Problem i polegało to na tym, że tworząc model 3D w etapach, jeżeli chcieliśmy na przykład edytować kształt szkicu wcześniejszego etapu, to kolejne etapy modelu 3D mogły się uszkodzić. I pokażę Ci to na przykładzie. Uruchomię teraz wersję FreeCAD 0.21, czyli wersję poprzednią, która była przed wersją 1.0. I tak, to jest poprzednia wersja FreeCADa. Jeżeli chodzi o sam interfejs, to za dużo tutaj się nie zmieniło. Jeżeli na przykład zechcesz przerobić jakieś szkolenie lub poradniki, które zostały przygotowane w poprzedniej wersji, to w wersji 1.0 również będzie dało się to odwzorować. Są drobne różnice, ale na pewno można się w tym bardzo łatwo połapać. I teraz tak, utworzę nowy projekt w module Part Design, utworzę tutaj szkic na płaszczyźnie XY, utworzę tutaj prostokąt, bardzo prosty kształt. OK, zamykam szkic i teraz tak, dodam wyciągnięcie na 10 mm, OK. I teraz utworzę kolejny szkic na tej ściance i dodam geometrię referencyjną i utworzę kolejny prostokąt. I tutaj zwróć uwagę, że jak rysuję prostokąt, to po prostu tworzę tę geometrię. W wersji 1.0 możemy od razu dodawać wymiary podczas tworzenia geometrii i to też jest duże usprawnienie i za chwilę to pokażę. Teraz dodam tutaj kolejne wyciągnięcie, OK, i utworzę kolejny szkic na tej ściance i tutaj też geometria odniesienia i utworzę tutaj kolejny prostokąt i OK. Zamykam szkic i dodam kolejne wyciągnięcie na 10 mm. I teraz tak, Jeżeli tworzymy model krok po kroku i nie zmieniamy nic w poprzednich etapach, to wszystko działa prawidłowo, nic nie powinno się rozjechać. Ale jeżeli wcześniej chciałem zmienić kształt pierwszego szkicu i zwróć uwagę na to, że tak, to jest pierwsza operacja i tutaj po tej operacji powstały dwa kolejne etapy i edytuję szkic pierwszej operacji. Jeżeli zmienialiśmy tylko wymiary szkicu, nie usuwaliśmy jakiejś geometrii i nic nie dodawaliśmy, to wszystko działało. Tutaj nic się nie stało, ale jeżeli zmieniliśmy kształt geometrii, na przykład tutaj utworzę coś takiego i przytnę fragmenty geometrii, OK, to tutaj mamy już błędy. Zmiany nie są widoczne w modelu. Tutaj po prostu jest jakieś ostrzeżenie, że coś jest nie tak. OK, tutaj wcisnę Ctrl Z. OK, wróciłem do tego etapu. Jeszcze raz wprowadzę jakieś zmiany w tym szkicu. Na przykład dodam tylko otwór. Zamykamy szkic i teraz stało się coś takiego. Po prostu tutaj cały model się rozjechał i coś takiego było niedopuszczalne w poprzednich wersjach FreeCADa. Teraz uruchomię wersję FreeCAD 1.0 i OK, mam uruchomioną wersję FreeCAD 1.0. Tutaj na pierwszy rzut oka strona startowa wygląda inaczej. Z tego poziomu możemy też rozpocząć projekt w różnych modułach, ale możemy też tutaj wybrać moduł Part Design i możemy rozpocząć nowy projekt. I to działa dokładnie tak samo jak w wersji poprzedniej. I tak samo też dodajemy szkic na płaszczyźnie XY i tutaj też utworzę prostokąt. I to, na co możesz zwrócić uwagę, to to, że podczas tworzenia geometrii możemy określić wymiary tej geometrii. Jest to naprawdę bardzo wygodne, bardzo fajnie to działa, ale tutaj zrobię taki sam projekt jak w poprzedniej wersji, nie będę dodawał wymiarów. Tworzę prostokąt, zamykam szkic, dodaję wyciągnięcie też na 10 mm, utworzę kolejny szkic na tej ściance, tak samo dodam tutaj geometrię odniesienia i utworzę kolejny prostokąt. Zamykam szkic, dodaję wyciągnięcie, OK, i jeszcze raz tworzę kolejny szkic i utworzę kolejny prostokąt. Jak widzisz, sam interfejs nie różni się jakoś znacznie od poprzedniej wersji. I tak jak wspomniałem wcześniej, jeżeli zechcesz uczyć się tej wersji na podstawie poradników, które zostały utworzone na poprzednich wersjach, to powinno się to udać, nie powinno to być utrudnione. Większość opcji raczej jest w tym samym miejscu. Mamy drobne różnice, jeżeli chodzi o wymiary i o wiązania, ale myślę, że można połapać się z tym bez problemu. Ale jeżeli chciałbyś uczyć się już na wersji 1.0, to zapraszam Cię do udziału w moim kursie, do którego link znajdziesz w opisie do tego filmu. Tutaj zamykam ten szkic i dodam kolejne wyciągnięcie. OK.
I teraz tak, zrobię to samo co poprzednio, czyli edytuję pierwszy szkic. Na początku zmienię po prostu wymiar tego szkicu, zamykam i tutaj wszystko działa prawidłowo. Teraz przejdę ponownie do edycji tego szkicu i tak jak poprzednio utworzę okrąg w tym narożu i tutaj przytnę geometrię. Najpierw przycinam fragment okręgu. Tutaj jak widzisz cały okrąg został przycięty, ale wciskam teraz Ctrl Z i wygląda to w taki sposób. Ale właśnie jeżeli coś przytniemy i na rysunku wygląda na to, że przycięliśmy za dużo, to jak wciśniemy Ctrl Z, to zazwyczaj wracamy do momentu, w którym to przycięcie wygląda prawidłowo. Zamykam szkic i teraz na tym modelu wszystko działa prawidłowo. W tej wersji właśnie możemy wprowadzać takie zmiany. Ponownie edytuję ten szkic i dorysuję tutaj na przykład okrąg, zamykamy szkic i otwór na podstawie tego okręgu został tutaj utworzony. Następnie mogę edytować ten szkic, utworzę tutaj kolejną geometrię, utworzę taki prostokąt i też skorzystam z przycięcia i przycinam tę linię i tę linię, zamykam szkic i zmiany zostały zastosowane w modelu i model się nie wysypał i wszystko działa tutaj prawidłowo. Oczywiście mogą pojawić się jakieś specyficzne sytuacje, w których model się wysypie i coś nie zadziała, jednak w porównaniu do poprzednich wersji FreeCADa, to co zostało zrobione w wersji FreeCAD 1.0 to naprawdę ogromny postęp i moim zdaniem FreeCAD może być już naprawdę konkretną propozycją dla wielu użytkowników. I myślę, że dla wielu użytkowników FreeCAD może też zastąpić inne systemy CAD 3D, bo jeżeli nie wiesz, to FreeCAD jest w pełni darmowy. Możemy z tego systemu swobodnie korzystać nawet wykonując płatne projekty i FreeCAD działa lokalnie na naszym komputerze, nie potrzebujemy połączenia z internetem, po prostu wszystko co robimy, robimy lokalnie, nie pracujemy w żadnej chmurze, tylko lokalnie na komputerze. Jeżeli chciałbyś poznać podstawy FreeCADa krok po kroku od podstaw, to zachęcam Cię do udziału w moim szkoleniu, do którego link znajdziesz w opisie do tego filmu. Na dziś to wszystko. Ja dziękuję Ci za uwagę i zachęcam Cię również do subskrybowania tego kanału.